Siemanko, jesteśmy w super sali z wilkami.
A gdzie? Jak się nazywa?
Nie wiem gdzie. W Centrum Edukacji Przyrodniczej.
Dwa typy zbiorowisk leśnych w Tatrach. Pierwszy z nich to buczyna karpacka, występująca w warunkach naturalnych w reglu dolnym. Drugi zaś to świerczyna. Rekonstrukcja buczyny karpackiej zajmuje większą część dioramy. Pokazano tu rośliny kwitnące tylko wczesną wiosną, jak zawilce, szczyr i śledziennice, oraz rozkwitające latem, jak goryczka trojeściowa. Widzimy także grzyby, rydze i prawdziwki. W piętrze drzew rosną buki, jodły, jawory i świerki. W podszycie występują różne gatunki krzewów. Buczyna karpacka jest najbardziej złożonym ekosystemem leśnym w Tatrach. Obejmuje wiele organizmów, grzybów, roślin i zwierząt.
Ale wilki są najlepsze.
Obecność drzew w różnym wieku i przewrócone pnie to świadectwo naturalnych procesów zachodzących w buczynie, które bywają czasem interpretowane jako katastrofy. Są jednak nieodłącznym elementem funkcjonowania przyrody.
Salamander.
Stare i osłabione przewracają się lub łamią pod wpływem silnego wiatru bądź od ciężaru czy szronu. W naturalnym procesie rodziny nornikowatych. U podstawy jaworu rośnie kępa podobnej do trawy kosmatki olbrzymiej, a na lewo od niej kępa kwitnącej na niebiesko goryczki trojeściowej. Na kwitnącej gałęzi jarzębiny widzimy koszatkę, a przed nim kępa rzeżuchy dwulistkowej. Powyżej na gałęziach jaworu usiadła para zięb. Na owocującym wawrzynku wilczełyku niewielki ptak. To rudzik z charakterystycznie rdzawą plamą na piersi. Drugi osobny w zmurszałym pniu, obok żerującej ryjówki aksamitnej. W runie kwitnie różowo-fioletowy żywiec gruczołowaty i szczyr trwały. W głębi lasu obok pnia buka widoczny jest ryś. To największy przedstawiciel rodziny kotów występujący w Polsce. Nieco bliżej, w runie, widać kwitnące żywce cebulkowe.
i miesiącznice trwałe. Przy leżącym niewielkim pniu stanęła łasica, obserwująca żerującą nornicę rudą. W ściółce sójka rozgrzebuje liście wokół siewek buka i świerka.
Ale duża, nie?
No. W porównaniu do tej
Za sójką widoczne są jaskrawo ubarwione owocniki grzyba, lakówki ametystowej.
Jasicy.
Jelenia zwany jest bykiem, a samica łanią. Tylko byki mają poroże, które co roku odrasta większe. Po porożu można poznać wiek byka. Nieco głębiej, za stosem świerka widać łanię, która jest dużo mniejsza od byka. Jeleniom przygląda się wilcza wataha. Na leśnej ścieżce widoczne są dwie salamandry plamiste. Te kontrastowo ubarwione płazy najłatwiej spotkać po obfitych deszczach. Lasy tatrzańskie od dawna były wykorzystywane i przekształcane przez człowieka. Po lewej stronie ścieżki, nieco w głębi, znajduje się lekkie wypłaszczenie, na którym widoczne jest spalone drewno.
Kula i kula.
I krogulec z upolowaną sikorą modraszką. Na suchym świerku usiadły dwa krzyżodzioby świerkowe,
Patrz.
a na jego pniu żerują kowanki. W oddali po prawej widoczna jest duża sowa. To puszczyk uralski. Źle znoszące tatrzańskie warunki leśne monokultury świerkowe są stopniowo przebudowywane. Pomiędzy pniami świerków sadzi się buki i jodły. Ich sadzonki zabezpieczone są specjalnymi osłonkami przed ogryzaniem i spałowaniem przez jelenie. Przemiana lasów to długotrwały. Człowiek pomaga tu naturze, niekorzystnie przekształconej przez niewłaściwą gospodarkę. Prosimy o przejście do następnej.